Organizacja YMCA rozmawiała z ponad 1000 nastolatków. Z tej rozmowy wynikło, że aż u 62% spośród 15- i 16-latków występuje zniekształcony obraz samego siebie i zawyżone oczekiwania względem siebie, które powstały poprzez oglądanie wyidealizowanych wizerunków innych osób w social mediach. Ten problem nie dotyczy tylko młodych osób, jednak to one są najbardziej narażone na działanie social mediów. Ich światopogląd i samoocena dopiero się kształtuje, a oglądanie idealnych żyć i osób wcale nie ułatwia dostrzeżenia prawdziwego siebie i swoich opinii. Zastanówmy się, ile czasu dziennie poświęcamy na scrollowanie Instagrama, oglądanie pięknych żyć, figur, twarzy, podróży, zastanawianie się, dlaczego to nie ja jestem tą osobą. Odpowiedź na to pytanie jest przykra i prosta. Zdecydowanie za dużo. Spędzamy wiele czasu w internecie. W końcu jesteśmy pokoleniem, które niemal od urodzenia miało do niego dostęp. Znajdziemy tam wszystko. Przepis na najlepsze amerykańskie naleśniki, treningi, diety cud, wiadomości o świecie, o polityce, nową muzykę. Znajdziemy tam wszystko, co chcemy znaleźć. Może dlatego wydaje nam się, że to, co widzimy na Instagramie, to prawda? Wydaje nam się, że to z nami jest coś nie tak. W końcu widzimy osoby, które prowadzą swoje najlepsze życie, a my nie jesteśmy tacy, na jakich kreują się osoby, których życie tak skrupulatnie śledzimy. Kiedy ma się zaniżoną samoocenę, social media bardzo łatwo wpływają na postrzeganie siebie i świata. Coś o tym wiem. Wir porównywania się, codziennego porównywania się, bardzo obniża to, jak postrzegamy siebie. Kreujemy się na kogoś, kim nie jesteśmy. Chcemy wbić się w kanon, który panuje na social mediach. Osoba z ogromem znajomych, wielką ilością zainteresowań, taka, która ciągle podróżuje, chodzi na imprezy, a do tego ma dobre oceny. Próbujemy dopasować się, często gubiąc samego siebie. To, kim jesteśmy. W końcu to nasza codzienność wpływa na nas, na nasze opinie o różnych sprawach i samoocenę. Jesteśmy kimś innym w rzeczywistości i kimś innym w internecie. To powszechne i przerażające. W tych czasach łatwo się zgubić i niełatwo się odnaleźć.
Ja sama należałam do grupy, która chciała być kimś innym. Ba, czasem nadal mam ochotę usunąć wszystkie lustra i aparaty, które sprawiają, że tylko mogę widzieć swoje odbicie. Jednak zdarza się to o wiele rzadziej niż kiedyś. Dlatego chciałam stanąć tu i powiedzieć wam, że wy też możecie. Chciałam opowiedzieć wam część mojej podróży. To jest podróż, której nie znajdziecie na Instagramie, bo odbywa się ona w waszej głowie. Opowiem wam początek mojej podróży i tego, gdzie teraz jestem. Sama zatraciłam się tak bardzo, że przekonałam siebie, że jestem kimś innym. Po zobaczeniu moich wyników testu DISC zrozumiałam, że zaszłam za daleko i postanowiłam to zmienić. Usunęłam osoby, które sprawiały, że czułam się źle, ponieważ doszłam do wniosku, że właśnie te obrazy, które codziennie, codziennie oglądałam, wpłynęły na to, jak czuję się ze sobą i jak postrzegam świat. Kiedy to zrobiłam, odeszła mi 1/3 osób, które obserwowałam. Tak wydawałoby się banalny krok zmienił moje postrzeganie świata. Kilka pierwszych dni było dziwne. Na mojej stronie na Instagramie nie widziałam osób, które widziałam codziennie. Po tygodniu poczułam się jakoś inaczej, lżej. Zaczęłam zauważać pozytywne rzeczy w moim wyglądzie, w otoczeniu, ale poza tym dostrzegłam też wysiłek osób wokół mnie. Relacje z ludźmi z mojego otoczenia też zmieniły się na lepsze. I ja wiem, jak banalnie to brzmi, bo przecież znacie na pewno usery tych osób na pamięć. Ja też je znałam. Ale to był taki przełomowy krok. Nie zaglądałam na konta osób, nie sprawdzałam, co się u nich dzieje i przestałam porównywać każdą rzecz, którą robię, do innych. Skupiłam się na tym, co się dzieje tu i teraz. Aktualnie przeglądając social media widzę moich znajomych, ulubione zespoły, a nie treści, które sprawiały, że przestawałam akceptować siebie. Taki banalny krok otworzył mi oczy i uświadomił, że to, co widzimy na social mediach, to nie jest prawda w wielu przypadkach. To tylko wykreowany obraz. Dlatego dziś stoję tu i mam nadzieję, że osoby, które należały lub należą nadal do tej grupy, która ciągle porównuje się do innych, spróbują to zmienić. Może potrzebujecie, tak jak ja, przestać obserwować kilkanaście do kilkuset <laughs> kont na Instagramie. Może chcecie zacząć nowe hobby. Może potrzebujecie przestać zadawać się z ludźmi, którzy są dla was niedobrzy. To tylko taka sugestia, ale spróbujcie, bo czas na zmiany, które sprawiają, że czujecie się lepiej ze samym sobą i będziecie lepiej się czuli, nie są złe, a czas na takie zmiany jest zawsze. Spróbujcie, na pewno sobie poradzicie. Spróbujcie znaleźć się w świecie bez nadmiernego i źle oddziałującego na was porównywania się.